Jak tam atmosfera po meczu?
Wszystko git. No, wiadomo, że trzy przegrane z rzędu nie są super zadowalające, ale się tym nie przejmujemy, głowy do góry i gramy dalej.
Wszystko git? Mhm. A wczoraj czas wolny? Jak spędziłeś? Co porobiłeś?
Byłem we Wrocławiu,
Mhm.
spędziłem czas z dziewczyną, trochę z mamą.
Okej.
No.
Alex, how are you after the game?
Zeko.
I'm good.
Zeko, how are you?
I'm good. Yeah.
Good?
A lot of stuff to work on.
You prefer Zeko or Alex? Alexander?
Whatever you like, whatever you like.
How do you like to be called?
However you want, man. I'm cool with everything.
Okay. How did you spend yesterday? You had a free day. What did you do?
Chill.
Okay.
Took a walk, and stretch.
Okay. Any good places in Zielona Góra that you already know?
Not really. I'm waiting for captain to show me places, but I'm still waiting, man.
Some recommendations. Okay. Radek, jak tam nastroje po meczu?
Okej, no przegraliśmy, ale głowy do góry i szykujemy się do następnego meczu.
Spoko. Jak spędziłeś wczoraj czas wolny? Trochę odpocząć od treningu można było.
Ja większość czasu w domu spędziłem. Poszedłem na spacer do lasu z żoną.
Okej, no to ty wiesz tutaj wszystko, co się dzieje, nie?
W sumie jest tyle. Tak.
No, także wiesz, gdzie spędzić czas.
Ładna pogoda była, to można było skorzystać.
Chłopaki jeszcze nie wiedzą jakieś dobre miejsca w Zielonej Górze. Trzeba im coś polecić, co? Zeko nic nie wie na przykład. Coś trzeba mu polecić, jakieś miejsca, gdzie spędzić czas.
Zależy, o co chodzi, nie?
No, okej.
<laughs> Nie no, restauracje myślę, że chłopaki już mają posprawdzane większość w Zielonej Górze, także wiedzą gdzie.
<laughs> Spoko. A ty gdzie? Zazwyczaj?
Co ja zazwyczaj w domu.
W domu.
Rzadko, rzadko jadam w restauracjach.
Okej.
No jak już to do Burger House'a.
Okej. Okej. Burger House to tak.
No pizza może z La Gondoli albo z Manufaktury, ale to rzadko.
Rozumiem. Spoko.
To rzadko.
Dobra.
Po 6 latach poza Zieloną jeszcze sam jestem niezorientowany do końca.
No, okej. Trochę się zmieniło pewnie, nie? Przez te 6 lat.
O, Też dużo nie, w sumie jednak co.
Są dobre, nie?
Ochy, achy?
Tak.
Okej.
Tam nie byłem nigdy na przykład, nie? A to
Nie?
A
już jest parę lat w sumie.
Bardzo dobre.
to chyba dosyć nowa jest restauracja. Ochy, achy.
Wygląda na nową, ale zawsze mają dużo ludzi i naprawdę dobre, smaczne jedzenie.
No, no.
Jeszcze jest jedna włoska taka, nie La Gondola. <laughs>
Nie La Gondola?
Na rynku?
No, na rynku.
Ja nie pamiętam, jaka tam jest.
To Amarone?
Dawno nie byłem.
Amarone? Nie, to nie jest włoskie chyba.
Nie, nie. Faraon to chyba już jest od dawna. To już jest.
Nie, Amarone mówię,
Amarone.
Takie z niebieskim logo jakieś takie.
to jest w miarę. To, no to Amarone, no. To jest włoskie?
No to to. No, chyba tak. No tam byłem raz, jadłem pyszną pizzę, nie?
Okej.
Okej.
Jeżeli to jest faktycznie Amarone.
Okej.
Okej.
To tam raz byłem, no. To nie powiedziałbym, że to włoskie, ale okej. <laughs>
No mieli pizzę.
Spoko. Okej.
Ja dzisiaj byłem w knajpie w nocy.
Gdzie byłeś?
Byłem w Swejk, jak to się mówi? W Swejku.
W Szwejku. O tak, Szwejk to jest dobre.
Trener Tabak polecał.
Tak, Szwejk to jest dobre miejsce, ale tam można się też fajnego piwka napić w ogóle.
Tak, ten Tabak mówi, że właśnie najlepsze piwo w Zielonej Górze.
No tak.
Na czeskie piwko?
Ale nie byłem na piwie, byłem na burgerze. Żona stawiała, to można było zaszaleć.
Hello, coach. How are you today?
Hello. Nice, you.
Nice. Good. Hey, Alan, how are you?
Good, man.
How are you feeling after the game?
Not bad, not bad.
What did you do yesterday?
Rest, sleep, watch TV shows.
Rest? What did you watch?
Snowfall.
Snowfall.
Yeah.
Recommend? Yeah, you recommend it.
Yeah, sure.
Good. All right. Cześć, hej. Jak tam po meczu?
Dobrze, dobrze.
Wszystko dobrze? <laughs> Jak rozpoznajesz, który to jest Szymon, który to jest Jan? Bo ja jeszcze mam z tym problem.
Kurczę, jakoś mi jest łatwiej, bo z Janem pracowałem chyba tam z 10 dni, po 10 dniach dołączył Szymon, także jest mi trochę łatwiej.
Duże. Szymon. Więc...
Janek rzuca, Szymon siedzi. Ale zdarzyło mi się na meczu na przykład wyciągnąć wodę Janka i dać Szymonowi, nie? I dopiero potem tak patrzę, nie. <laughs>
No tak.
Na sparingach, nie? Jak dołączył do nas do drużyny.
Alan, do you have problems? Which is who, who is who? Which is Jan, which is Szymon?
No, I recognize them by the shoes.
You?
<laughs> No, I'm joking, I'm joking.
By the shoes. Ah, okay, good.
No. When I see, when they're turned, like with their back, I just look at the shoes. But when I, of course, I can recognize them. <laughs>
Jak najlepiej was rozpoznać, który to który, bo ja...
Po butach.
Po butach, okej, dobra.
Nie, no nie. Nie,
Dobra, ty KD.
ja mam KD, ale nie. Najłatwiej jest rozpoznać po Po tym, że ja tu mam na przykład pieprzyka.
A, okej, dobra.
Brat nie ma tam pieprzyka.
Szymon, okej. Dobra.
Włosy, normalnie jak mam ułożone włosy, to mam w prawo ułożone, a Jasiu ma w lewo ułożone.
Okej.
Teraz już ma tak messy, więc ale to.
Rozumiem, spoko.
Ogólnie to widać przecież, to nie jest tak, że.
To oczywiście, to jest prosta sprawa, nie?
Nie jesteście aż tak podobni, żeby
No właśnie, tak to widać.
How are you feeling? How was playing with the mask?
It was cool. It wasn't nothing crazy.
You didn't feel?
I didn't. Okay, I felt it, but I really didn't. Like, you know what I'm saying?
Ah, okay.
Like, you knew it was there, but it didn't like cut up no peripheral nothing. So that was good.
Ah, okay, good.
Yeah, good to see you, man. Oscar.
Does it good? Is it good?
What is this? Like some, I don't know. It's good, but it ain't. I'm used to regular water.
Ah, okay. You prefer the water or the pink stuff?
During the game, I prefer water, but like during the practice, I don't know, I prefer this one.
Water. Okay. What are you doing right now?
This is the Theragun thing. I don't
Yeah. What does it do?
know. Alan, tell him what to do, man.
No, bro, you know better.
<laughs> Man, I forgot what it really does. Like, you know what I'm saying? I don't know, man. If you're sore, use it. Yeah, you know.
Okay. But it feels good. Yeah.
It feels great. You know what I'm saying?
All right. Good for your muscles and stuff.
Yeah, like help you relax and stuff like that.
Destroying the tonus, you know, of the muscles.
You know, I heard something.
Yeah.
No, nothing.
Destroying what?
He's just talking.
Tonus, tonus, when the muscle is hard.
Okay. Okay.
But you're supposed to break it up though. I forgot what it's called.
Huh?
I usually use that. Hey, hand me Oscar 2.0, yo. Oh, shit.
Okay.
There you go. Ooh.
Jak tam Sebastian po meczu?
Bywało lepiej.
Bywało lepiej. No ale no, ja wiem, że wynik jaki jest, no ale dobry mecz był. Atmosfera była fajna.
Lepszy niż poprzednie dwa.
No to na pewno.
Ale liczy się, czy wygrana, czy przegrana przede wszystkim.
To prawda.
Kto będzie pamiętał za parę dni, tygodni, czy to był lepszy styl, czy nie.
No, no.
Trzeba to wygrywać.
Okej.
Yes, how are you feeling after the game?
Yeah, a little bit tired, still tired, but we have enough time.
Yeah. Okay. What did you do?
Enough time to be prepared for another game.
What did you do yesterday?
I was just chilling with my mind, a little bit walk.
Sure. Okay.
Yeah, visiting zoo, like
All right. Zoo? You went to the zoo? Ah, to the botanical garden.
yeah, botanical garden and zoo. Just chilling and spending some time outside.
Okay. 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 Do you here in Zielona Góra, are you with somebody or you're with your wife?
Yeah, my wife is here.
That's good. Jak tam, kapitanie? Jak tam atmosfera? Nagrywamy jakieś wewnętrzne wieści z Zastalu.
A, wewnętrzne? Słuchaj, no. 0-3 zaczęliśmy, no ale się nie poddajemy, no.
Prawda. No. Okej.
Początek sezonu, sroga lekcja na początek, no ale będziemy walczyć, będziemy walczyć, walczymy, zobaczymy.
Do Torunia teraz ruszamy.
Tak, ruszamy do Torunia, lekko obici po początku sezonu, ale dalej stoimy, jeszcze nie padliśmy.
No i dokładnie.
Prawdziwych mężczyzn poznaje się po... Kiedyś...
Po tym jak kończą?
Nie.
<laughs>
Kiedyś jeden trener w Poznaniu w szatni powiedział do chłopaków w przerwie, bo tam im nie szło, mi panowie, druga połowa, prawdziwych mężczyzn poznaje się po... Taki jeden zawodnik siedzi, siedzi. Po minie? Chyba nie. Cała sprawa poszła.
A ty coś serbskiego już liznąłeś?
No, chcąc nie chcąc, każdy coś tam się nauczy, nie?
Tak?
Odliczno i tak dalej. Fenomenalno, wspaniale.
Odliczno, czyli?
Wspaniale.
Wspaniale, odliczno. Okej.
Zapytaj się Sebastiana, jakie ulubione jego słowo serbskie jest, zaraz się dowiesz.
O, okej. Sebastian, jakie twoje ulubione serbskie słowo?
Ajde.
Szmeker.
Jakie?
Szmeker.
Szmeker, czyli?
Szmeker, to jest... Proszę się zapytać tej postaci, bo to jest o nim.
Co?
Aleksander?
Ej, Alex.
Jest na siłownię?
Aleksander, what does szmeker mean?
Kovalnos.
I plan.
This is Serbia, this is Serbian word.
Sorry. Godzina obiad, śniadanie
This is Szmeker, look.
i trening. Czy dziewiąta, czy... No, godzina.
Okay.
Co? Ale w dniu meczu. Chodzi w dniu meczu.
Do you know what szmeker means?
I know, but I don't know how to explain it. That's
That's me. Just say that's me.
Serbian word. Yeah, that's me.
That's you. Okay.
Schmecker means good looking guy who gets all the ladies.
Ah, okay. Szmeker. Okay.
Simple, simple, simple.
Okay. O, sorry, tutaj ci coś odwróciłem.
Spoko, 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 utrudnia ćwiczenie, ale jest okej.
Odwróciłem ci kulkę.